I hej, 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 hej! Siemano, witam was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony ponownie Arthane, a to jest kolejny odcinek z serii Starbound. Tak, wymachuję rękami w jedną, w drugą, w trzecią, w czwartą, ale, ale, ale w dzisiejszym odcinku chcielibyśmy zrobić Roach Pants i Roach Hat. A do tego będzie nam potrzebna sztabka tytanu. Nie to. <laughs> Dobra, chcemy zrobić tak naprawdę Bandit Slacks i Bandit Hat. Do czego będą nam potrzebne steel bary? A, a do czego chyba nie mamy oleju. Nie mamy oleju. O! A to niedobrze. Steel bar. No nie mamy iron barów. Czy mamy iron bary? Mhm, mhm, mhm. Mamy dziesięć sztuk oleju. Czyli i tego, i tego mamy za mało. A więc wyruszymy najpierw poszukać jakichś złóż oleju, które być może tutaj na tej planecie są. E, przy okazji najpierw, nie wiem, czy granie jest za, no, za głośno. Okej, przyciszę trochę, bo coś mi daje po uszach. Nie wiem, czy ktoś mi się bawił ustawieniami głośności na kompie. Czasem ktoś inny też korzysta z tego kompa, niestety. <clears throat> No, ale mam nadzieję, że to nie zagłuszy mnie do końca. Chociaż jest strasznie głośno. Wow. Przynajmniej jak dla mnie. I to coś mnie spowalnia, ta burza piaskowa. <laughs> Miałem mówić śnieżna. What? Nie wiem, czym jesteś, ale chciałeś mnie zabić. Czy to mnie le... To są jakieś lecznicze źródła, ej. Healing water. No proszę, ej, będziemy sobie mogli robić te. Będziemy sobie mogli robić healing water w butelce. Czyli um, wodę leczniczą w butelce, więc będziemy się mogli leczyć, yeah! To dobrze, ej, jak idziemy tutaj i mamy tą wodę leczniczą, to jest całkiem w porządku. Dobra, ja ją to stąd pozbieram. <clears throat> Pozwolę ją sobie stąd zabrać, żebym mógł przekopać się niżej, bo widzę, że tu jest jakaś... Że. Widzę, że tu jest jakaś ja... jaskinia, do której na pewno chcemy się udać w poszukiwaniu... W poszukiwaniu... O, a tu kolejna woda. Miałem mówić święcona. <coughs> Ale nie, to nie jest woda święcona. Ła! Piach. Wow, nienawidzę się kopać w piachu. Ła, cię pieram. Państwo, drodzy moi, co tu się dzieje?
Kopanie w piasku zawsze wygląda tak samo. Dobra, myślę, że już się powinno w miarę uspokoić. Dobra, mamy tutaj gdzieś jakąś jaskinię pod spodem, do której chcę się przekopać, żeby ten piach jakoś tam być może się przedostał, przesypał. Wow, i zepsuł się nam kilof. Znaczy, no mi się zepsuł kilof. Wam... Jezus! Ile piachu! Jezus, ile piachu! Jezus, ile piachu! No w sumie pustynia, więc nie powinienem się dziwić. Ale mimo wszystko się jeszcze trochę dziwię. O, coś tu było. Dobrze, że mamy tą latarnię na plecach, która rozświetla nam mniej więcej. O, to jest sandstone. Ok, czyli możemy się w sumie tu kopać. A mamy tu jakieś złoża. Tak, mamy złoża żelaza, więc całkiem w porządku. Upieczymy dwie pieczenie na jednym ogniu. Zaraz mi się skończy e, kolejny kilof. Przez ten cały piach, który tutaj jest nagromadzony, skończy mi się kolejny kilof, co nie jest zbyt dobrą opcją, ale mamy tu iron, więc e, myślę, że sobie go wykopiemy, póki możemy. Goldor, tak? Czy to było złoto? Wow! Wow! A co? A cóż tu jest? Nie, czekajcie, ja muszę zrobić e, pochodnie. Muszę zrobić pochodnie, bo tutaj jest coś e, ciekawego. Po prostu jest coś ciekawego, co na pewno chciałbym przebadać. A do tego w tym celu użyjemy sobie flar, na pewno. Uuu. No państwo drodzy. No państwo drodzy, co my tu mamy? Mighty Discharger. Discharger. Two-handed. Okej. Eee, <coughs> te bloki na pewno będę chciał wziąć ze sobą, jeżeli mi się uda tylko. <clears throat> Czy tym to zajmie jakąś wieczność? Tia. Trochę długo się... Nienawidzę. Co dostaniemy? A, no nie chciałem tego akurat. Latania nie za bardzo chciałem, ale, ale, ale myślę, że się nam jakoś to przyda. O, na przykład tak. Choć nie mogę wylądować, żeby zabić tego stwora. A, mam cię. Mam cię, cwelu.
Dobra. Schodzimy w dół. Nasz aqu jackeroo, no, radzi sobie coraz lepiej. <clears throat> W sumie mogłem tego stwora zestrzelić. A nic mi a, nie przeszkadzało w tym. O, mamy kolejne złoża żelaza. Tak jakby gra chciała nam pomóc w osiągnięciu celu misji. Hmm, no ja, ja się nie obrażam. Osobiście się nie obrażam na grę, że chce mi tak pomóc. Ale mogłaby... O, dziękuję. Mogłoby się już skończyć właśnie to. Miałem na myśli a, to latanie, unoszenie się trochę nad ziemią, gdyż przeszkadzało mi to jednak w tym kopaniu się w dół. Kopaniu się w dół. Co jednak było trochę uciążliwe przez to, że nie mogłem po prostu swobodnie opadać w dół, przez co no byłem trochę zdezorientowany całą tą sytuacją, tak? Okej, jest kolejna jaskinia. Kolejna jaskinia. Mamy olej. Ja mówię, ta gra dzisiaj ze mną naprawdę współpracuje. E, wow, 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 trochę zlagowało, ale jestem za to grze bardzo wdzięczny, że współpracuje dzisiaj ze mną cały dzień. Jeju, ile oleju! Jeju, jeju, ile oleju! I jeszcze żelazo. No popatrz, popatrz, pani. Popatrzcie państwo, popatrzcie, jak ta gra dzisiaj bardzo pięknie ze mną chce współpracować. Z tą rybą już nie bardzo. Ryba... Ciekawe, czy ta ryba umrze w ogóle. W sensie zdechnie. Nie wiem, nie widziałem jeszcze, żeby w Starboundzie... Jak to? Co to jest za efekt? To jest efekt z oleju, ale nie wiem, jak on się nazywa. Mamy tu jeszcze żelazo, wow! Naprawdę, dzisiaj gra mnie lubi. Dzisiaj gra mnie lubi bardzo, więc podejrzewam, że coś jeszcze, coś jeszcze by mogła tutaj mi zaoferować, tak myślę. Więc wkopię się jeszcze troszeczkę niżej. O, dokładnie tak. Oj, dokładnie tak. Mamy healing, więc możemy w miarę bezpiecznie przeglądać teraz e, te jaskinie, tak? Haha, dzień dobry, skrzynko. Plasma Rifle. Sniper Rifle to jest, tak? Wow. Ej, no ładnie się nam dzisiaj powodzi. No ja nie powiem, nie powiem. Ej, w ogóle wezmę sobie to. Wezmę sobie tą skrzynkę. High-tech chest, okej. I mamy kolejne mini złoża ropy, no oleju. Ja to będę nazywał ropą, bo mi to bardziej przypomina ropę niż a, Olej, oj, oj, oj. Robi się niebezpiecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Oj, dobranoc. Oj, i dobranoc. Water, zwykła woda, okej. Okay. <coughs> Kopmy się jeszcze trochę niżej. Być może dojdziemy do źródła planety. Znaczy do rdzenia planety. Mam nadzieję, że zginę przez coś. <laughs> Tak szczerze. Mam nadzieję, że coś mnie tutaj zabije, gdyż nie chce mi się wracać się na nogach. Na nogach nie chce mi się wracać do góry. Zajmie to pewnie dość sporo czasu. Dobra, w tą mańkę nic nie ma. W tą mańkę nic nie ma. No, nawet jak nas zranią te kolce, to nic się nie dzieje, bo mamy e, to healowanie się chwilowe. Ale najbardziej chciałbym zdobyć... O, iron ore. Ała! Ale dostałem. No proszę, proszę. Dobra, tu nic nie ma, ale tu chyba w dół, jak się będziemy kopać, coś tu się chyba zaraz zacznie e, pojawiać. Takie jakieś mam przeczucie. No nic, kop dziurę, kop dziurę. What? Co? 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 Jakiś biom podziemny? O, wow. Proszę Państwa, mamy stimpaki, więc nie trzeba się przejmować tym, <coughs> że... W ogóle możemy sobie zrobić przecież te. Bo mamy tutaj liany, więc będziemy mogli sobie porobić bandaże, więc nawet tym bym się nie przejmował, że nie będziemy się mieć czym leczyć, bo będziemy się mieć czym leczyć. Jak widzicie, to, że mam ze sobą to, co daje mi światło. Tu jakieś złoże w ogóle silver ore. Plant matter. Stone? Wet dirt, okej. To jest dziwny biom. Au! What the fuck? What the fuck? Czym są... Te domy się da rozwalać, tak? O! O! No proszę. Czy one emitują... To, co się emituje światło. Te małe co się... Co to było? Gnome Gun. <laughs> Wy tak na serio? <laughs> <laughs> Kurwa, strzelam tęczą. O chuj. O chuj. Co tu się kurwa dzieje? O ja pier... Ja pierdzielę. O ja pierdzielę, strzelam tęczą. I to ma jeszcze całkiem dobre obrażenia. Nie, po prostu, po prostu nie wierzę w to. O, o, diamenty. Jeszcze jakby było mało. Dzisiejszy odcinek jest bardzo owocny. Ale nie, ten Gnome Gun mnie po prostu rozpieprzył. Nie mam już nic więcej do powiedzenia o tej grze. Po prostu jest zajebista. <laughs> Kurwa, strzelam tęczą. No nie wierzę, no naprawdę, ja, nie, a ciekawe, czy jak porozwalam wszystkie te domy, czy mi coś jeszcze ciekawego wyleci w ogóle. Ja chcę, ja chcę sprawdzić. Aha, tu już nie mam co sprawdzać. Dobra, to już rozwaliłem wszystkie. Ale po prostu, a, zniszczyło mi to mózg. Strzelam kurna tęczą. A co to jest to Pack of Gnome? Ball of Gnomes. Aha. <coughs> Gnome Hat. Okej. Okej. Jestem za. Jesteśmy kurde gnomami. Ej, bo chcecie zabić. Reload. Reload. Jest po prostu piękne. Gnome Cap. Co nam da Gnome Cap? Gnomish Cap. Okej. O, o. Teraz wyglądamy całkiem w porządku. Jak dla mnie. Jak dla mnie bomba. <coughs> Gnomba. Uhu. Dajcie mi więcej. Dajcie mi więcej. Głupi cwelu. Nie będziesz mnie bił. Ty głupi cweluchu. O Jezu, jakie złoże. O Jezu. O Jezu, dzisiejszy odcinek po prostu mnie rozpieszcza. Ja nie wierzę w to, co tu się dzieje. Ja nie wierzę po prostu w to, co tu się dzieje. O, building hut. Fajnie. Zdobyliśmy sobie chatynkę. Jezus, po prostu tyle złóż, tyle wszystkiego. Jak ja się cieszę, że ja się wkopałem w tą planetę pustynną. A! Coś pięknego. Ja ci smolę. I tak najlepszy jest ten Gnome Gun. Yeah! Jebi ciul. Ciulać wszystkich. Po prostu siejemy miłość, radość i tęczę.
Trochę takie to pedalskie, ale w sumie daje to radość. Ej, tam jest więcej rzeczy jeszcze. Chcę tam przejść. Mimo że zginę zaraz, bo te cwele tu są. To mnie tu wszystko zgwałci. Ej. Ej, porobieni. Porobieni! Yeah! Porobieni jak psów, ale naprawdę. Reakcja na Gnome Hat, znaczy nie na Gnome Hat, tylko na Gnome Gun, e, po prostu wygrała całą, ca cały odcinek po prostu wygrała, naprawdę. Ciekawe, czy znajdę tu jeszcze coś ciekawego. Boże, naprawdę. O, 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 diamenty. Diamenty. Ball of Gnomes. Ball of Gnomes. Dobra, ej, trzeba się zabić, nie? A naprawdę tu tyle tego wszystkiego jest. A! Kurde! Chyba najlepszy odcinek od początku serii. Naprawdę, ej, dawno się tak nie jarałem czymś. Dawno się tak czymś nie jarałem jak tym gnomowym światem po prostu w Starboundzie. Jakby mi ktoś powiedział, że jest coś takiego w Starboundzie, to bym mu chyba nie uwierzył. Naprawdę, chyba bym mu nie uwierzył. A co to jest? O, o, zajebiste. Zajebiste. Naprawdę. Jaram się. Jaram się jak ogień. Jaram się jak ogień. Dobra, tam nie idziemy, tam nie idziemy, tam nie idziemy. Nie trzeba być pazernymi. Wcale w ogóle. Dzień dobry! Cześć, cwelu. He. Głupki. Ej, dobra, tu zginę, tak? Czy tu zginę? Dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, jeszcze nie tu, ale, za, ale blisko już jest. Dobra, ej, ej, wiesz co ci zrobię? Poznaj siłę tęczy. <coughs> Ej, ale ja, ja, nie. Po prostu. <laughs> Dzisiejszy odcinek zniszczył mi mózg. Dzisiejszy odcinek naprawdę zniszczył mi mózg. Zniszczył e, jakiekolwiek, jakiekolwiek, no nie wiem. Nie wiem co powiedzieć. Po prostu dzisiejszy odcinek wygrał, wy, wygrał internety. Dzisiejszy odcinek wygrał internety. Już, już, już nawet nie chcę siedzieć w tych jaskiniach. O Jezus, zabiłbym się. Ej, a tu już jest zwykła nudna jaskinia, nie? To jest zwykła nudna jaskinia? No, z jakimś mobem, który mnie prawie zabił. He. Dobra, jeszcze wezmę tego jednego steampaka, jak już chcecie tak zwiedzać te gnomowe jaskinie. Nie? Chcecie? Nie? Nie? A i tam ja chcę.
Nie wiem. Ale naprawdę, wow, coś fajnego. A, i to jest w ogóle healing... Nie, myślałem, że to jest healing water, a miałem przecież odpalony ten. Ty głupi głupku. Już nawet nie wiesz, co odpaliłeś. A, giń. Giń, sfelu. Złoto! Światło. Noszę je w sobie. Pyk. Dawać mi to złoto. Dawać mi to wszystko. Żelazo, wszystko. Kurde, tyle złóż, tyle wszystkiego. Takie bogactwo w tym odcinku. Po prostu wow. Pomimo, że na tym OpenGL-u w ekwipunku coś tam widziałem na nagraniu, że coś, te, coś tam się psuje. Jeszcze zobaczę. Tak, psuje się coś tam na tym, ale myślę, że nie powinno wam to sprawiać a, problemu, że powinno być całkiem spoko. No a w zamian za to macie... E, oła. Czy to jest to, o czym ja myślę? To jest ten taki już nie, nie, nie fajny biom, nie? Ten już taki, taki dość, dość zaawansowany. No chcę go zobaczyć, no. Chcę zobaczyć, co tu znajdę. Czy to jest olej? Ja. Tarbol! O, no proszę. Calgon. O Jezu, umieram, umieram. Ha, ha. Kości. Znalazłem... Ła, kamera, kamera. Coś się z kamerą stało. <laughs> Procesor do enkodowania nie nadążył za tym, co się działo. Ale wow! Mamy po prostu tyle rzeczy. Mamy silver. osiem, osiem srebra. <coughs> He, he, he. Patrzcie na to. Ile będziemy mieć iron barów, naprawdę. Żelaza pełno. Żelaza pełno. Naprawdę. No, sześćdziesiąt trzy żelaza. <laughs> Stali też możemy sobie teraz już narobić naprawdę sporo. Myślę, że to nam wystarczy, żeby zrobić, żeby zrobić, żeby zrobić to, co chciałem zrobić, a do tego nie tu, do Metalwork Station. Bandit Slacks i Bandit Hat. Fast Hands. Co dajesz? dziewięćdziesiąt dwa. No niestety, ale nawet gnom bije szybciej. Rate of Fire sto. To jest coś pięknego po prostu. Nie, to bije wszystko na głowę po prostu. Nie wiem, czy to jest zrobione dla, dla trolla, ale po prostu to jest coś pięknego, nie? Popatrzcie, co to robi. Wow! Ej, może mogę oddać ten. <coughs> E, mogę oddać, mam cały set y, stylowy, nie?
Pyk. I, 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 i. Gdzie są te slaksy? Tutaj. Ej, no mamy pięknie. W pierdziu. W pierdziel. sto trzy obrażeń. Jep. Mamy cały steel armor. Okej. Czyli możemy iść gościowi oddać questa, ale najpierw polecimy na planetę domową. Musimy lecieć na planetę domową, zobaczyć, czy już zrobiły się, rozwinęły się nasiona kawy. Jak dla mnie powinny się już zrobić. No i porozkładamy tam te jakże... Serio? Serio? Mogę chodzić z... Tak. Mogę chodzić z domem na głowie. Ta gra... Ta gra... Przechodzi samą siebie. W tym odcinku dostaniemy też koordynaty. Tak. Wszyscy się cieszycie. E, dobra, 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 dobra. Chcę was zebrać. Chcę was zebrać. Ej, możemy to zbierać tak na porządnie. I to nam nie ucieka. Dobrze, mamy ziarna kawy, więc możemy oddać zarazem dwa questy. Ale najpierw, najpierw porozkładamy sobie te gnomy tu, nie? O Jezu! O Jezu, jakie to jest złe. Ja myślałem, że to się da kłaść. O Jezu. To jest tak złe po prostu. To jest po prostu coś złego, patrzcie. Po prostu rzucam gnomami. One go biją. <laughs> Dzisiejszy odcinek już mnie niczym chyba nie zadziwi. Ej, ale ładnie ta plantacja tu wygląda, naprawdę. <coughs> Jak dla mnie, e, dzisiejszy odcinek wygrał internety. E, dobra, ciebie tu otwórzmy. Nie ciebie, tylko ciebie. E, gdzie są wszystkie diamenty? Ej, gdzie? Aha, dwanaście tylko. No dobra, w sumie. Coffee seed nie chcemy. Reed nie chcemy. Ej, mamy te nasiona kawy? Gdzie one są? W którym one są miejscu? Znaczy nie nasiona, tylko... Dobra, na razie te surowce tu pozostawiamy. W sumie latarki też już nie potrzebujemy. sto czterdzieści jeden plant fiber.
Gdzie są nasiona? Nie nasiona, tylko ziarna. Tu są, dobra, mamy coffee beans. Dobra, ej, lecimy na outpost. Pozbieram jeszcze tylko tutaj na e, kawę. I lecimy do outpostu oddać dwa questy. Pięknie. Oj, coraz bliżej do bossa, coraz bliżej do bossa, naprawdę. Ja już się nie mogę doczekać walki z bossem. I teraz, albo w sumie nie powiem wam, co teraz będziemy mogli zrobić, ale dowiecie się tego już w następnym odcinku. Tak, tylko oddam dzisiaj dwa questy. Oddam dzisiaj dwa questy i dowiecie się, co w następnym odcinku. E, w następnym odcinku dowiecie się, co będziemy robić. Haha. A tymczasem jeszcze ta piękna muzyka, je? Jep, jep, tęcza. Ej, skończyła mi się zabawka. Smutek. Okay. Mamy tyle broni palnej, że to jest jakaś paranoja. He, pięknie. Po prostu kurde pięknie. Outpost! Lecimy. Lecimy do outpostu. Dobrze, dobrze, dobrze. Masz coś ciekawego? Nie masz nic ciekawego, to idź sobie. Masz tylko Erchius Fuel. Ło! Lagi na outpoście. Dalej. <sighs> Robimy kawę. Kafe. Okej. Dzień dobry. Accept. Co, masz jeszcze jakiś quest? Make a glass mat out of heated sand. Nie dałaś mi jeszcze tech carda? Ty głupia, ty głupia ty. Gdzie jest ten gościu, któremu, do którego miałem iść, żeby mu oddać questa, jak będę miał cały steel armor? No przecież zrobiłem sobie steel armor. Jesteś tu, dobrze. Uhu. Wow. Uuu. Mogę coś. Zajebiście. A visit to the Erchius mining facility might be just what I need to fix my F T L drive. The distress signal and coordinates have been copied to Sile mission, mission tab. I need to equip the nanosuit I was given through the Tech Mini to survive the atmosphere of the facility. I dostajemy dwadzieścia Erchius krystalów. Ha! Będziemy na planecie, na której będą Erchius krystale!
W tym odcinku to byłoby na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i co tam jeszcze chcecie. Na razie, czołem, cześć!